Dzień dobry, nazywam się Agata Serdyńska i dzisiaj chciałam zaprosić do rozmowy o złości. Przez wiele lat uważałam siebie za osobę miłą, uprzejmą, spokojną, oaza spokoju. I tak naprawdę nie dostrzegałam tych momentów, kiedy moja czara goryczy się tak napełnia, że się przepełnia i wtedy reaguję krzykiem i wtedy reaguję spojrzeniem, które powali słonia. Wtedy reaguję słowami ostrymi jak nóż. Nie dostrzegałam tego. Chciałam Was zaprosić do rozmowy o złości, bo na temat złości, dla tematu złości w naszym spo-, w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie nie ma tak naprawdę miejsca póki co. Za mało jest miejsca. Złość jest czymś tak bardzo niefajnym. Nie wiem, połączony jest z osądem ogromnym, że jeśli ja się złoszczę, to jestem złym człowiekiem, że dobry człowiek to się nigdy nie złości. Chciałam Was zaprosić do takiej wędrówki, do rozmowy, do takiej rozmowy, którą porównywałabym z poszukiwaniem skarbów. Bo ja wiem, że najcenniejsze rzeczy kryją się za najtrudniejszymi dla nas tematami. Tam kryją się nasze talenty, nasze potencjały, nasze możliwości. Tylko trzeba przejść przez ten trudny temat. Więc zapraszam Was do takiej rozmowy, która będzie wędrówką we dwoje, bo ja w tym miejscu już byłam. Ja przeszłam przez moje złości, przez moje małe piekiełka i ja już czuję się w tych tematach bezpiecznie. Służę swoim doświadczeniem, swoimi rozwiązaniami, tymi rozwiązaniami, które pomogły mi przekroczyć, pójść dalej. Z radością przekażę Wam właśnie swoje doświadczenie na temat tego, co pięknego może wynikać ze złości. Jak pięknym przyjacielem może być dla nas złość. Więc jeśli jesteś gotowy pooswajać, poprzyjaź-, pozaprzyjaźniać się trochę ze swoją złością, ze swoją frustracją, to ja chętnie będę Ci w tym towarzyszyć. Zapraszam.